Siema, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek z serii Tygodnia na Maksa. Dzisiaj oczywiście, bez zbędnego przedłużania, możemy rozpocząć ten odcinek. Co dzisiaj przed nami? Fiat 500e, a komu to potrzebne? Oraz Zafira, przytyłaś. <laughs> Lecimy z odcinkiem. Tak naprawdę dla całego świata Fiat 500e to elektryk jak każdy inny. Samochód elektryczny, no tym razem zrobili go na bazie dość klasycznego, znanego na całym świecie auta, czyli 500. A dla mnie jest to jeszcze bardziej dosadne, można tak powiedzieć, czy bardziej biorę to do siebie, bo sam 500 oczywiście mam w rodzinie i dość dużo nią jeździłem swojego czasu. Teraz nadal w sumie, zresztą były dwa testy na kanale, link w opisie będzie, tam za każdym razem wspominałem o Fiacie 500e. Tym bardziej, że to nie była 500 w rodzinie, która była, jeszcze była inna, ale to jest długa historia. <laughs> Więc gdzieś tam zawsze tematy czy Fiata, czy 500 już tym bardziej biorę do siebie. Ta generacja Fiata 500e została pokazana w 2020 roku i naprawdę ultra mi się wtedy podobała. Byłem w niej zakochany. Wiedziałem, że to elektryk od początku tak naprawdę, ale samochód był naprawdę piękny. Mówię zarówno z zewnątrz, gdzie 500 została w tej swojej naprawdę fajnej, oryginalnej bryle. Dostała parę fajnych, ciekawszych lakierów, felg, bo felgi zawsze mi się podobają w elektrykach, nie wiem dlaczego. <laughs> Dostała parę fajnych felg. Potem dostała oznaczenia już 500. Rzeczywiście ta renoma marki odpowiadała temu, by już ten model tak typowo oznaczyć, że to jest 500, a nie Fiat. Nie wspominając w ogóle o wnętrzu, które nie dość, że wygląda, bo jeszcze nie siedziałem niestety w tym aucie, wygląda, jakby było wykonane na poziomie naprawdę aut klasy dużo wyższej. A nie wspominając o wyposażeniu tego auta, które jest naprawdę dobre. Poza tym pamiętajmy, że jest to elektryk, a więc jego osiągi zawsze będą dobre. Samochód będzie prawdopodobnie bezawaryjny, no jeżeli system ani entertainment, ani zegary nie będą się krzaczyć, to rzeczywiście samochody będą bezawaryjne, przynajmniej na teraz oczywiście. I rzeczywiście będzie to naprawdę fajny wybór. I zresztą sam takie 500e bym pewnie rozważył, gdybym miał drugi samochód do jazdy w trasę. Zwłaszcza, że mieszkam w Poznaniu, miasto dość spore, zwłaszcza w moim rejonie, gdzie buspasów jest dużo, a te buspasy rzeczywiście ułatwiają, oczywiście elektrykami po buspasach jeździć można. 500e został niestety dość ładnie wyceniony, bo ona chyba z początku startowała od 95 albo 7 tysięcy złotych w tej podstawowej wersji, natomiast te najbogatsze wersje oscylowały w granicach 150 tysięcy złotych.
Bazowo chyba, potem jeszcze można było tam parę dodatków dołożyć. Więc jest to naprawdę dużo, no wiadomo, akumulatory są drogie, zwłaszcza opracowanie technologii do tak małego i niewielkiego auta jest trudne. Jak widać jednak wysoka cena nie przeszkadza klientom, ponieważ okazało się, że 500e wyprzedził najczęściej wybierany samochód, czyli Tesla Model 3. Więc pierwszy raz od prawie 2 lat ktoś wyprzedził Teslę, a właśnie jest to 500e. Mówię oczywiście o rankingu aut elektrycznych na rynku europejskim. Więc samochód naprawdę widać, że klientom przypadł do gustu, zresztą tak jak poprzednia 500, tylko tego oczywiście aż tyle jeździć nie będzie, bo porównując cenę poprzedniej 500 podstawowej, czyli tam te 40 parę tysięcy, a teraz te 90 parę tysięcy, no jest to spora różnica. Dodatkowo chwilę później okazało się, że Fiat ma kolejny pomysł na 500, kolejny, bo mówię przecież już było 500C, 500L, 500X, i teraz Fiat ma kolejny pomysł na 500 i to jest chyba ten najlepszy, bo najbliżej jest oryginału, a jednak dużo daje bardziej praktyczne nadwozie. Chodzi mi o Fiata 500e 3+1, tu chodzi o liczbę drzwi, gdzie faktycznie to nadwozie zawsze było trzydrzwiowe, a teraz dołożyli te plus 1, czyli uchylane drzwi pod wiatr od strony pasażera, tak by ułatwić wejście do tyłu. Dodatkowo tam chyba auto ma przedłużony przedrozstaw osi, więc zdecydowanie więcej miejsca samochód uzyskał we wnętrzu. Ma te same akumulatory, ten sam napęd, natomiast rzeczywiście jest większy, ale nadal zostaje tą klasyczną, fajną 500 i wydaje mi się, że to Fiatowi również ewidentnie wyszło. Tych aut niestety nie widać jak na razie jeszcze aż tak dużo, mówię o odmianie 3+1, ale ta odmiana 3+1 wyszła też chwilę, chwilę później. Także fajnie, fajnie, że Fiat kombinuje, bo to pokazuje, że oni nie chcą rozstawać się z tym modelem. Tak naprawdę nie mają dlaczego się chcieć rozstawać. Poprzednia 500 przecież cały czas jest produkowana od 15 lat i też chyba jeszcze nie ma na szczęście słuchów, by mieli zakończyć jej produkcję, prawda? Także fajnie, ja tylko czekam, aż będę miał szansę przejechać się lub chociaż usiąść w elektrycznym Fiacie 500e. <laughs> Pewnie jak usłyszeliście wstęp do odcinka, czyli Zafira przytyłaś, to trochę ten tytuł Was zaintrygował. Myślę, że na pewno. Chodzi mi po prostu o to, że Zafira miała pierwsze trzy generacje jeszcze za czasów Opla. Zafira A produkowana tam od lat chyba jeszcze końca 90. Potem była Zafira B, która była na Vectrze C oczywiście, a potem przyszła Zafira C, chyba produkowana na Insignia, albo to na Astrze jest produkowane. Jeden pies. Samochody po prostu wyglądały tak na erę Opli z danego okresu czasu, po prostu, wiecie, o co mi chodzi. Teraz jednak produkowane jest coś takiego, bo nie zostało to zaprezentowane teraz, tylko już sprodukowane parę lat. Zostało zaprezentowane coś, co nazywa się nadal Oplem Zafirą, ale dopisano mu Life.
I stworzono to segment wyżej. Nie wiem po co. Znaczy, wiem po co, ale nie rozumiem gamy Opla. Chodzi o to, że przecież Opel dołączył do PSA. Oni nie mają w swoich gamach takiego typowego miejskiego, rodzinnego vana, więc nie mieli jak zbudować kolejnej generacji Zafiry, tak by im się to opłacało. Więc dopisali Life, zrobili z tego vana, który jest na poziomie Peugeota Space Tourera, czy tam Citroena Space Tourera, czy tam na Toyocie Pro Ace, wiecie o które czworaczki mi chodzi tak naprawdę, tam jest jeszcze chyba Fiat Talento, jeśli dobrze pamiętam, na tym zbudowany. I teraz, okej, to ma ręce i nogi, bo rzeczywiście stworzyli, tam jest dużo wersji długościowych do wyboru, więc coś na poziomie Zafiry długości też by się udało wybrać. Ale słuchajcie, oprócz tego, że jest produkowana Zafira Life, którą właśnie widzicie na zdjęciach, jest cały czas produkowany model Vivaro. Gdzie jest sens produkowania dwóch tych samych samochodów, tak, znaczy dwóch tych samych, tego samego gatunku auta? To się na pewno opłaca? No, technicznie rzecz biorąc tak, bo Vivaro jest typowo bardziej robocze, a Zafira ma być rodzinna. Ale to po prostu nie idzie zrobić wersji Vivaro, które już jest i się sprawdza, bo te samochody, jak sobie zobaczycie na Otomoto, potrafią mieć po 700-800 tysięcy przebiegu. No to nie lepiej zrobić je z Vivaro modelu, który się sprawdza, wersję bogatszą i zrobić z niego auto osobowe, a takie rzeczy się dzieją, bo przecież jest na przykład Renault Trafic Space Class, chyba ono się chyba nazywa, które jest faktycznie tą taką luksusową wersją Vivaro, bo przecież Vivaro i Trafic to jeden pies zawsze był. No, nie rozumiem tego absurdu, chyba nie chcę nawet rozumieć. Połączenie niemieckie, które zawsze było chore, ich nazewnictwo i polityka była chora, w połączeniu z PSA, które jest dużym koncernem i kombinuje swoje, gdzie jeszcze teraz do tego doszedł Stellantis, no ja tego nie ogarniam, to jest za dużo dla mnie. Okej, teraz oczywiście przechodzimy do tych cotygodniowych memów. <laughs> Poduszka powietrzna wystrzeliwuje z prędkością 320 km na godzinę. Trzymając nogi na desce rozdzielczej jak debil, możesz sobie tym sposobem wbić kolana w czaszkę jak jeszcze większy debil. Co prawda to prawda, ale wygodnie chociaż jest. <laughs> Jak normalnie ludzie zbierają punkty? <laughs> Jak zbieram ja. Ale zobaczcie, to by się nawet opłacało, bo jakby policja rozdawała takie właśnie kartki na punkty, to mogłoby tak być, że za ileś tam punktów, ile macie karnych, możecie dla swojego dziecka odebrać jakąś pluszową zabawkę na przykład, o. Przecież to miałoby ręce i nogi. Zaoszczędziliby na tym kierowcy Bo już dzieciakowi zabawkę by kupili, chociaż żona by tak nie krzyczała w domu, bo powiedzielibyście, że zabawkę chociaż macie. No a jednak myślę, że polska policja miałaby też kampanię wtedy społeczną, bo na tych na przykład misiach mogłoby być, nie wiem, 10 mniej zwolnić, coś takiego. Przecież to miałoby po prostu ręce i nogi, to jest pomysł. Polska, zróbcie to, no. <laughs> Ja kiedy rozpętam kłótnię, ale powiem przepraszam. Bardzo. <laughs> Ej, ale to ogólnie trochę wygląda jak ten czarny cień jakby na karoserii. Wygląda, jakby był markerem. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak pomyślałem. To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. Dziękuję Wam oczywiście za oglądanie, a my widzimy się już oczywiście w środę za dzień o 20. Dzięki i na razie, cześć i czołem.